No dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kolejną kartą na dzień dobry, e, czyli na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Film ten nagrywam trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc ta karta może być przeznaczona właśnie na ten dzień dla Was, ale tak naprawdę to czytanie jest bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, no właśnie, będzie przeznaczone dla Was na ten moment. Dziś, kochani, w pięknych okolicznościach przyrody przychodzę do Was z kartą dziesiątki kielichów. No cóż, piękny dzień się zapowiada, piękny dzień przed nami. Dziś poczujemy się spełnieni emocjonalnie. Karta ta mówi, że mamy naprawdę wszystko, co na tą chwilę jest nam potrzebne do szczęścia. Mamy wzajemną miłość, spokój, harmonię, zaufanie, no i przede wszystkim rodzinę. Mogą nas dziś czekać przyjemne wydarzenia, takie jak właśnie spotkania rodzinne, może jakieś śluby, wesela, narodziny dziecka, mm, dla części z Was zmiana domu, mieszkania, jakieś parapetówki, <laughs> ale też spotkania w gronie przyjaciół. Możemy dziś też trafić na ludzi, na przykład podczas jakichś takich wydarzeń, eventów, nie wiem, jakichś warsztatów, koncertów czy czegokolwiek innego, którzy nadają na tych samych falach co my, z którymi od razu poczujemy taką duchową więź i emocjonalną więź, którzy będą taką naszą duchową rodziną. Wprawdzie dzisiaj jest niedziela, ale tak jak mówię, część z Was może pracować w niedzielę, a część z Was może oglądać ten filmik w zupełnie innym dniu. Kochani, jeżeli chodzi o sprawy finansowo-zawodowe, no cóż, dziesiątka kielichów zapowiada bardzo dobry czas dla finansów. Zapowiada sukcesy, duże zyski, premie oraz nagrody. Dla osób szukających pracy, no zdecydowanie znalezienie super fantastycznej pracy. Jeżeli macie swoją firmę, kochani, jeśli prowadzicie swoją działalność, no to powiem Wam, że dziesiątka kielichów zapowiada, że no ta firma będzie świetnie prosperować. Może mówić też ta karta o rozszerzeniu działalności albo o jakichś nowych kierunkach rozwoju firmy. Mhm. No jeżeli chodzi o miłość, kochani, jest to moja karta i żyj długo i szczęśliwie. No, dziesiątka kielichów zapowiada szczęście i zadowolenie z życia rodzinnego. Dziś poczujemy to takie bezpieczeństwo emocjonalne przy swoim partnerze czy przy swojej partnerce. Możemy też się cieszyć w dniu dzisiejszym z narodzin dziecka albo zdecydować się na powiększenie naszej rodziny. Dla osób, które są w nieformalnych związkach, dziesiątka kielichów może zapowiadać ślub, zamieszkanie razem, no i planowanie dalszego wspólnego życia. No, single, wy również spodziewajcie się zmian na lepsze. Możecie poznać dziś nową, cudowną miłość, osobę, z którą stworzycie naprawdę piękny, taki, spełni, taki spełniony emocjonalnie związek. Coś, co naprawdę przetrwa próbę czasu i z kim macie szansę no, stworzyć właśnie rodzinę, taką, taką bliską, cudowną więź. Także kochani, Dziś znajdziemy ogólnie bardzo dużo powodów do radości. Czekają nas miłe spotkania, poznamy nowych przyjaciół, nowych życzliwych ludzi. Ogólnie taka rada ode mnie, dostrzegajmy nie tylko dziś to, co w życiu piękne. No i doceniajmy tych bliskich nam ludzi, którzy są przy nas na dobre i na złe. Wszystkiego dobrego, kochani, miłego dnia i do zobaczenia. Pa, pa.